Witam was, niedziela, szósta rano. Co ten Krzysiek wykombinował? Co znowu wykombinował? Krzysiek tam nie kombinuje. Jadę, zobaczymy z ciekawości, co tam się dzieje w tych Skierniewicach. Leją, pałują, ludzi przeganiają. Zobaczymy, zobaczymy. Ja tam jadę kupić puszki. A jak będzie, to się okaże. No właśnie. Dobra, spauzujemy, coś nagramy z rynku. No wjeżdżamy i wam powiem, że tam cały plac, ten parking wielki pusty. Tutaj tak samo nie lepiej, ale jakieś widzę. Buty, nie buty, zboże. Zboże jest, ale gołębi nie ma. Nie, gołębi nie ma, stoi też z tymi puszkami. To ja jadę tam sobie stanę, spauzujemy. A jednak witam was ze Skierniewic. Szósta rano udało się dojechać. Ten wariat jest, więc puszki jakieś będą. Stoją moje puseczki. Jakieś gołębiarze są nawet. Klatki, nie klatki, ale rynek jest. To jest tragedia. Tragedia. Parę klateczek, ale są. Nie można powiedzieć, że nie, bo są. Ja będę brał te puszki i on mi poda znowu. Zboże. Jest bida. Dzień dobry.
Dzień dobry, ty mnie nie, nie kamery, bo nie wolno widzieć.
Co nie wolno? Ja pana nie będę kamerował, jak gołębie muszę kamerować, a nie...
Ja, ja będę oglądał, znowu mnie nie będzie, kurwa, znowu mnie nie będzie na, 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 na tym.
Co? Kiedy nie było? A ogląda pan wszystkie części?
No kurwa, no to co, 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 co ja mam do roboty tam w robocie?
No to trzeba wszystkie, bo to w niedzielę. No. To coś pan żeś tam szotował.
Jak za, cie, za ciecia pojadę, to kurwa
W, jak, w jakiej cenie tutaj takie spance?
wszystko po stówce.
A, od sztuki.
Tak.
Te perłowe? O, perłowe.
Samczyk sto pięćdziesiąt, samiczka sto.
Co? Nie wolno. A widzę, tam stoją, tutaj stoją. Tak wjechałem, to rynku, no praktycznie to, co tutaj jest, to nie ma, nie? Ale tam parkingi wszystko puste, nie? Jak pan mówi, pan nagrywałem i go nie było, niemożliwe. Mówię. Tylko że ja to dzielę, jak dłuższy film, to jest w niedzielę jedna część, w poniedziałek druga była i tak dalej. A teraz staram się jedną nagrać i... Dobra, idziemy się, przejdziemy. A gdzie on mi zwiał? Od tych puszków?
Siedzisz w piwce.
Nie, to ten drugi. Tam śpiocha. Tutaj będę brał. Się skończyło. Idziemy się, przejdziemy. Tutaj trzeba będzie przyjść oczywiście na hamburgera, kaweczkę. Uuu.
Bo mam trzy pary Rumunów, nie? Mam czarne, trzy czerwone i żółte. Wszystkie są dwudziestego piątego roku, ładne Rumuny są, ale to widzisz, młode od gołębie. Przejdę jeszcze rundę i spierdalę do domu. Śniadanie.
Wiedeński, Budapeszt. Tam nikogo praktycznie nie ma. No tak jak widzicie, pusto. Pusto. Tam na, tam na parkingu pięć samochodów.
Uhuhu. Ale policji żadnej nie widzę, żeby ktoś ganiał. Nic ja nie wiem, co oni. Dzień dobry. I w jakiej cenie takie?
Po trzy stówy.
Po trzysta złotych pan ceni takie motylki warszawskie, czarne. Prezentować. Dziękuję. Dzień dobry. W jakiej cenie tutaj takie perłowe grochy?
Różnie.
To różnie. A tak mniej i więcej? Po stówce? Czy jak to będzie?
Bo to co da, to nie wiadomo.
Kropek narobił pan, poznakował sobie.
Ale ten jest samiec, żeby
A, i wyloty i... A tak jak ten groszek, wylot.
jest koło stówki.
Koło stówki pan mówi. To jest czep czepel? Czepelek, nie? Ten biały.
Czepek, oni tam na nich mówią.
Ile taki?
Dychę.
Dychę, stówę, różnie. <laughs> Dziękuję. O, i to jest cały rynek. Pięć lat.
I te natrafiane takie.
Młody.
Przyświecić?
Nie potrzeba.
Mm. O kurde. Locik?
No.
Ile taki?
Co? Po piątku.
Po pięć złotych? Ile ich tutaj jest wszystkich?
Ponad trzydzieści.
O kurde.
Dobrze ganiane gołębie.
Czerwone, nieczerwone. Żółte nawet. I skąd?
Skierniewice.
A, ze Skierniewic. Dziękuję. O, tutaj nikogo nie ma. Kasztanek na żółty ogonek, krymeczek. Bociany. Snóweczek żółty. A też nikogo nie ma. Pięć klatek i ludzi, i ludzi nie ma. Się prosadzili gdzieś. Dzień dobry.
Dzisiaj
Po trzydzieści złotych pan ceni takie zakoniki. Widyn to jest czy motyl? Widyn. I w jakiej cenie taki?
A to cztery dyszki samiczka.
czterdzieści złotych za samiczkę. Wiedeński widzę, że jest czerwony.
Pięćdziesiąt wiedeński.
pięćdziesiąt złotych. To pa siadę te na składzie.
To są żałobniki.
Żołniki perłowe, tak?
Tak.
I w jakiej cenie takie?
sto pięćdziesiąt złotych.
sto pięćdziesiąt złotych.
Te zakonniki to, które są w parze?
Nie, są samce i samice.
Aha.
Trzeba wybrać po prostu.
Wybrać, potem zamknąć, sparzyć.
Tak.
Ale i krakowiaczek jest żółty.
Jest krakowiak.
I w jakiej cenie taki?
pięćdziesiąt złotych.
pięćdziesiąt złotych. Ja sam zaszukam, ale dzisiaj to nie, to nie dokupię. Nie. Dzień dobry. W jakiej cenie tutaj ptaszki? Tak jak ten pancer czarny.
Samice.
I w jakiej cenie taki?
Cztery dychy.
czterdzieści złotych taki pancer, ale słabo widać strasznie.
I para i, i te czerwone, te wiedeńskie też.
Aha, wiedeńskie czerwone para, tutaj są winerki para. I w jakiej cenie takie?
To,
W jakiej cenie takie?
które?
Winerki.
Osiem dych.
Osiem dych, a wiedeńskie te czerwone po stówkę pan ceni za całą parę wiedeńskich czerwonych.
Stówkę.
Blajwinderek to co to jest? I w jakiej cenie, w jakiej cenie taka? W cenie jakiej taka?
Sześć dych.
sześćdziesiąt złotych, tak. Te wiedeńskie się nie chcą pokazać. A nic, dziękuję. Dzień dobry. W jakiej cenie tutaj?
Po dychu Budapesztu.
Po dychu?
Siwe.
Siwe. Siwe Budapeszty po dychu. A te? Po dwadzieścia złotych. Żółte Budapeszty wykorące. Dziękuję. Zimno.
Gołębie to przecież.
Te fajne. Są jaśniaki. Dzień dobry. Przegadają, przegadają.
Ja mogę jeszcze negocjować cenę, jakby były po trzy dychy, to wychodzi trzysta trzydzieści, tak? Za jedenaście, no za trzysta by to mogę puścić. No to, no to, no to widzisz.
Po trzydzieści pięć złotych pan ceni. Mm. Ładne, czyste ptaszki. Dziękuję.
W jakiej cenie tutaj? Takie ciemne?
No takie są jakie są.
Ja, no.
Wszystkie?
Od sztuki.
Po, po siedem.
Po siedem złotych pan mówi, takie ciemne od sztuki. O, tutaj coś. Toplerki.
Tak.
Żółte, no w jakiej cenie takie?
No wszystko jak wszystko więcej po siedem.
A jak wszystko by brał, to po siedem złotych. O. Panowie ładnie świecą, ładnie widać, dziękuję. No to jest deresie.
A wszystkie, czy mówię, no
Tak średnio, wie pan, mi chodzi się spytać.
dwadzieścia pięć złotych za wszystko. O, wszystkie, no.
Po, po dwadzieścia pięć złotych.
Po dwadzieścia, nie, no nie wszystkie, <laughs> właściwie tylko po dwadzieścia pięć, wiadomo.
No. Po dwadzieścia pięć złotych cała klatka. Deresie. Ale bocian. W jakiej cenie taki bocian?
Słucham?
W jakiej cenie taki bocian?
sto pięćdziesiąt.
sto pięćdziesiąt złotych pan ceni.
Będzie kamerowany.
No, jeszcze dzisiaj będzie w internecie.
Tak.
<laughs> No. Składowe. W jakiej cenie takie jasne?
Po stówce.
Po stówce pan ceni.
Po stówce.
Z pancerek też?
Nie jest nie do wydania, bo przyniosłem od kolegi.
Aha, z pancerka, tak jest. Takie jasne składowe. Wszystko na siwy ogon. No, dziękuję. Dzień dobry. O, cała klatka.
Z promocji, tanio.
Z promocji tanio, to znaczy po ile to jest tanio?
No. No ile no kurwa? Po cztery złote, po, po cztery złote no, pasuje.
Czasami to i za darmo to bywa za drogo. Po cztery, po cztery złote pan mówi.
To aby perłówka to jest, jest na białym ogonie i, i, i bociankę i dereszka, a te resztę to po cztery złote kurwa, po trzy.
Mm.
Nie mam gdzie tego trzymać, a to nałapanych jest. I tu w parach są też. Taki żałobnik z Budapesztką to ma w parze.
O, no to ładna para. <laughs> Dziękuję. I tak to widać. Tutaj żałobniczka ładna masłowa. W jakiej cenie tutaj ptaszki?
osiemdziesiąt złotych.
Średnio, tak? Jasne, niejasne.
Jest. Dziękuję. Witam pana. Proszę pana, wy jakie cenie takie ptaszki?
To zależy, na co się patrzy.
Motylki.
siedemset.
siedemset złotych. A te krym, krymki, o jest.
trzysta i dwieście.
Ale motyleczki są bajka. Dziękuję. I po rynku. Parę minut człowiek wszystko obszedł. Idę zobaczyć, czy sobie delicję dzisiaj kupię, czy nie kupię. A jeszcze tam ktoś stoi. Można się przejść. Tam parę klatek, że minął, bo a to się pytają o ceny, a to handlują, no to się wtedy nie przeszkadza. Ale jako tako rynek, no mówię, ale nikt nie przegania, nikt nie przepędza. Koło każdej klatki kupa ludzi.
To jest samiczka. No bo ładnie w środku, no to samica, tamto samica oba.
O,
Osiem dych.
Sam, sam czy ten podatek?
Nie, to jest samica. Samczyk to jest jeszcze pióro niezrzucone ma pióro.
motylki czarne. Motylki. Tyle teresie, żołniki.
Nie, to samica. Samica jest tamta, mów, bo on piór jeszcze nie zrzucił.
No i tak jak żem wam mówił, no koło każdej klatki po kilku chłopów, no i weźcie coś spytaj. Dupę zawracaj, tak? Bez sensu. No i lecimy. Weźmiemy te puszki dla tych psiaków. Weźmiemy hamburgera oczywiście. Witam pana uszanowanie. Coś pan zrobił z tym rynkiem.
A nic, kurwa, wymyśliły.
Witam, cześć Marcinie, co?
Wymyśliły nie wiadomo na co i po co.
Ale nikt nie chodzi, nikt nie gania. Ja przekazałem, myślałem, że będą tu pałami
Ale co, a widziałeś, ale...
Ale może przyjadą.
chlali, przeganiali, wiesz.
Ale może przyjadą.
Ale widziałeś, widziałeś te kartki z zakazem, chociaż to, to jest
Gdzie są te kartki?
No tam wisi przy ogłoszeniach.
jakieś wydrukowane coś, kurwa, zakaz handlu, tak? To sobie też może wy...
Ta, ani pieczątki, ani...
Gdzie to wisi? Tam na słupie czy gdzie?
No, przy tym, przy słupie.
Idę zaraz, idę zaraz nagram. Widzę, widzę, idę, dzięki! A, dobrze mówił. Po mundurach na terenie targowiska. Zapraszamy, handel co niedziela od szóstej do dziewiątej. Ja. Pomysły masz się kupię takie, że... Dobra.
O i tak jak widzicie, jakieś kartki tam popowieszali, nikt tego nie pilnuje. Restrykcji jakichś wielkich na to widzę nie ma, więc nie ma co się stresować. A jest i tutaj jakaś kartka. I na tym słupie. A, jest, o. A idź pan tam. W cholerę. Tam coś jest, czy nic nie ma? Ty puszki mi, mi zostaw. Cztery paczki. Bo ja byłem wcześniej, to gdzieś leżę tam pod autem. Dzień dobry, co tam pan ściska? O, pasiaty groszek i Budapeszt. I wy jakie cenie takie ptaszki?
A osiem złotych.
Po osiem złotych pan ceni. Dziękuję. Dzień dobry.
Grube, wielkie.
W jakiej cenie tutaj ptaszki? To są szpaki?
Tak.
I w jakiej cenie takie?
czterdzieści złotych.
czterdzieści złotych. Ale to od sztuki czy za parę?
Od sztuki.
Od sztuki. Winerki jeszcze pan widzę tutaj ma. W jakiej cenie takie?
Co?
Winerki.
No, pięć dych.
Ale wy... Dobrze. A i czaja, i czajki jakieś jeszcze?
Czajka, dwie dychy.
Po dwadzieścia złotych pan mówi. Dobra, idziemy dalej, złapiemy. Królik też pana? Sąsiada już się zasąsiadowili.
Jak już to ją nagraj tylko od drugiej strony ładnie.
Co?
Pokaż Zosię.
Czajeczki po ile?
Pokaż się, jak ładnie wyglądasz.
A to są samiczki, samczyki?
Co to jest za królik?
No właśnie.
A, a zostawi pan? Ja, ja przejdę, zobaczcie.
O.
Co to za rasa?
A taki się urodził, a ja wiem.
Miotła <laughs> dla żony wezmę. O Jezu kochany.
osiemdziesiąt złotych.
osiemdziesiąt złotych pan chce.
Piękna. Do fryzjera trzeba z nią iść.
Do fryzjera. Jeszcze.
No chodź malutko.
Tam miotła też? Na handel?
Zobacz.
pięćdziesiąt złotych. pięćdziesiąt złotych za miotłę. O.
trzydzieści pięć tam, zobacz.
trzydzieści pięć.
Widzisz?
Króliczek fajna jest, naprawdę fajna.
Chodź tutaj, chodź, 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 chodź.
Ale to w domu trzeba tak go trzymać, nie?
Co to jest? Pies, kot?
<laughs> Dobrze pan gadasz, niektóry to mi się dobrze musiał zastanowić, co to jest. Dzień dobry.
Dzień dobry, co tam potrzeba, panie Krzysztofie?
W jakiej cenie takie ptaszki się dowiedzieć bym chciał.
Proszę bardzo, co tam potrzeba wiedzieć?
Czarnodzioby?
Czarnodzioby, gładkie, po trzy dyszki.
No. No. Po trzydzieści złotych pan ceni za gładkie.
Tak.
A te w koronkach?
W koronkach też.
Też po trzydzieści, to po trzydzieści złotych.
Też po trzydzieści.
Dwie i pół dyszki na białym.
Łódzki, czarny, deresie.
Deresze po cztery dyszki.
A i brudki są czarne.
Brudki po trzy i pół dychy.
Jakby żółte były, to bym wziął parę.
Nie, żółtych nie ma.
Ja żółte coś na kolor chcę kupić, ale to tak wcale mi się i nie pali.
Żółtych nie ma.
No. I widzę.
Czepelki są dwie samiczki po, po dyszku.
O.
To. Czarny wiedeński taki pstry, trzy dyszki.
No. I tak można nagrywać, a te ciemne,
Ciemne po piętnaście.
ale bez kół, bez kupla ta.
Bez są gładkie, jest cała para i samczyk jest.
Samczyk, dziękuję bardzo.
Na razie.
Dzień dobry. Wiedeńskie takie, na przykład ten czarny.
Trzy dyszki.
trzydzieści złotych. Kolejny. Żółty.
Samiczka pięć dych.
pięćdziesiąt złotych taka. Tutaj jest jasny biały ogon groszek.
Tak, jasne. Dychu piętnaście.
I w jakiej cenie? Aha, po dychu, po piętnych, po piętnastu.
Białogony same.
A te, bia, te białe wiedeńskie też po trzydzieści złotych.
A też tak po trzy.
I tutaj jeszcze pan ma jakiś jasny po dyszku.
Te po dyszku tam. Wszystkie.
I, i białogony, nie białogony, po dychu.
Za dużo jest tego.
Dziękuję. No to z tym też żem się mierzył. O, witam pana kierownika. Co tam słychać? Po to, żeś przyjechał. Dopiero, że sprzeda, już będziesz dokupywał?
Nie, po, po, po rzepaczek, proso.
Co? Nie, że patrzę prosto, no to to ja. Dobra, trzeba i pogadać z ludźmi, postać, pośmiać się. Mają chleb, mają klateczki. Jakieś pocztowe kaczory. Dobra, nie, nie przeszkadzamy. Czekaj, co on tego żółtego trzymał? Tu Budapeszt. Budapeszt żółty, ja już myślał, że Widen. Króliki. W jakiej cenie takie?
Pięć dyszek.
Po pięćdziesiąt złotych, a taki mały?
A trzy dyszki.
trzydzieści złotych. I tutaj takie olbrzymy?
Nie, to są barany francuskie.
Baranki francuskie. No, pan mówi, że barana, ja bym się kłócił, że królik. Jednak. A tutaj w jakiej cenie takie ptaszki?
Zależy które.
Tu widzę, jest widynek fajny, czerwony. Ile?
Po dyszku.
Po dyszku pan tak mówi średnio. Bo widynek będzie troszeczkę pewnie droższy. O, o. Dziękuję. Ręce marzną, taka to robota. W jakiej cenie tutaj takie wielkie?
Po stówce.
Po stówce pan ceni. Ale są wielkie, naprawdę. A tutaj ta poczta?
A tu jest różnie. Po trzydzieści, po czterdzieści.
Ja się nie znam, ale się spytam.
To staropolskie są. A tu są opale.
Staropolskie. O.
Opale są jeden pensji.
Jaki jest ten, ten, ten?
O pensji jest.
Ten biało-czarny pensil, pan, pan mówi, a on taki fajny, taki, o.
Miał być samicą, kupiony za samicę samiec.
Aha, no, norma. Dziękuję. Uff. Przejdziemy się jeszcze tam kawałeczek, złapiemy. Idziemy zaraz po puszki. Tu króliki mają takie malusieńkie. Ale nie zmarzną. W jakiej cenie takie? Po trzydzieści złotych takie małe. O Jezu. A te większe?
To samica jest kotną, za tydzień czasu się będzie kocić, stówkę. I sam jest sto sześćdziesiąt.
Stówkę. Dziękuję. Krótko i na temat. Konkretnie. To jakie wielkie. W jakiej cenie takie olbrzymy? Słucham?
Po stówie.
Po stówie. O mój Boże. Ile one ważą? Wie pan czy nie?
siedem do siedmiu kilo mają.
Do siedmiu kilo pan, pan mówi.
To są dwa samce stalowe i mot-, samica motylka.
I w jakiej cenie, cenie takie?
Proszę?
I w jakiej cenie, cenie takie też po stówie.
Po stówie. A to za osiemdziesiąt złotych ten samczyk.
A, ten samczyk, ale te są olbrzymie.
To są Belgii.
Belgii, ale dajcie spokój. Dziękuję. Dobra. Króle, króle, króle. Pan widyny nosi czarne.
A nie, nie wiem, do cholery jasny.
Ładne. W jakiej cenie takie?
Sześć stów się ceni.
Ile?
Sześć stów.
Motylki warszawskie za sześćset złotych. Czarne, ale jakie kosmy.
A, czterdzieści proszę bardzo.
O. Dziękuję. A to króle już i króle. Tu jeszcze pan jakieś gołąbki może ma. Gołąbki, dobrze. Dzień dobry. W jakiej cenie tutaj ptaszki?
Po sto złotych.
Wiedeńskie po sto złotych, bez różnicy.
Tak.
Czy żółty, czy biały?
Biały to jest winerek, to jest samiczka.
Pokaż się. O. dziesięć złotych taki winerek. On jak na winerka to sprytną ma główkę. Taką żabkowatą. I dyszkę taki?
Dyszkę się ceni.
I nie ma chętnych?
No nie ma chętnych na razie.
Serio? No taki kurde z wiedeńskim zmieszany jest. Tak. Pokaż się. No oczywiście, że tak.
No to
No. Dziękuję. Ale olbrzym.
Króle, tak jak każdy widział, średnio po sto złotych. Wielkie króle, naprawdę wielkie. Tutaj jeszcze gołębie. Dzień dobry. Wy jakiej cenie tutaj ptaszki? Takie perłowe same tutaj są?
Same perłowe.
I wy jakiej cenie?
Jak wszystkie to po trzy dychy.
Jak wszystkie to po trzydzieści złotych. One są na siwy ten, znaczy się na zwykły ogon.
Większość białych ogonów jest w tam jakieś na siebie też się znajdzie, ale większość jest.
To ciężko powiedzieć, że perłowy na siwy ogon. <laughs>
Znaczy no, można, można powiedzieć, że na ciemny, nie?
No, no, że na zwykłej kicie, no.
No bo tak, na perłowy ogon.
Tutaj grochy, nie grochy. Ale to jest lot, czy nie?
Z jednej gołębi.
Wszystko z jednej. No tutaj to, ten perłowy groszyk naprawdę przyzwoity.
W jakiej cenie takie perłowe?
Jak wszystkie to po trzy dychy.
A wszystkie to po trzy dychy. Jeszcze i tutaj. Jeszcze i tutaj. Idę. Widzieliście, perłowe, cała klatka, grochy, białogony po trzydzieści złotych. Więc niby, że nie ma, a jeszcze są, tak? Ale gdzie tam? Ale tak, widym do, do pary niedokupiony, na kolor nic nie wzięte. I takie oto buty, o, ludzie już się pakują, uciekają. I witam was już na Bieganowie, już po rynku. Policji nie było, Straży Miejskiej nie było, nikogo nie spałowali, ludzi nie porozpędzali. Mówią, że za tydzień już będzie normalny rynek, a nie za dwa tygodnie. No, ja nie wiem, może ja wyjechałem, było za dwadzieścia ósma, może troszeczkę wcześniej i nic nie widziałem. Jak później przyjechałem, to puszeczki zakupione, pieski będą, kotki zadowolone. Tam w klateczce coś siedzi, ale nie pokażę wam, pokażę wam dopiero w następnym odcinku. Więc zapraszam na następny odcineczek. To będzie taka tajemnica i zachęta do obejrzenia na takiego wała. Pierdolisz, Krzysiek. Się zachowywał jak, jak dzieciaczek. Chodź. No pewnie, że żartuję. Kurwa, tajemnicę robił jakieś. O. Właś. Właś, chłopaku. O! O Jezu, kochany, moje nogi. Miał chłop tylko w samochodzie, w środku, w klatce. Pogadałem akurat tak przychodziłem, pogadałem, bo tam miał w, w bagażniku, ale to tamten mi się nie podobało. To miał czarny, bo mówi, że w samochodzie jeszcze na, na siedzeniu, mówi, panie, mam jeszcze. I przyniósł mi, mówi, młody samczyk zeszłoroczny, ganiany w puszczy. No, w puszczy, w puszczy, zobaczymy. Ja żem wyszedł. Wydaje mi się, że drogo, żem nie dał. Jak myślicie? Ile mógł kosztować? Zgadniecie, napiszcie w komentarzu.
Pozdrawiam was. O, aha, woda zamarznęła. Na pewno, tutaj zimno. Jak, szykuje ta się na te jaja, czy nie? Coś tam głuchata. Coś tam kombinuje ta. O, i ta czerwona będzie. O, tu się sparzyła para jasnych. Tutaj, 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 tutaj na dole, żebym widział, że się sparzyły. O, tam już noszą. Tutaj noszą. Tu jest... Ech, jest dobrze. Mówię, czarnodzioby, żebym powysprzedawał, to co to będzie? A nic nie będzie. O, tutaj waszłan skoczył, tutaj te czarnodzioby były z tymi wszystkimi jasnymi. One się muszą podoparzyć, podokombinowywać. A Wilinka już tam leci. Ciemno już ją wyrzuciły z półki całkowicie. O, biała ogonka do Blackwinda, Blackwindy się sparzy, żołniki się sparzy. Wszystko jakoś będzie. A gdzie jest ta Tomkowa żołniczka? Ja jej nie widzę teraz. Że ona się tutaj mi nie, nie sparzyła z czymś zara. Nie, ona musi być. Żem ganiał ostatnio. A, siedzi tutaj, jest. Dobra, jest wszystko. Biorę wodę do domu, niech odmarza. Potem się wystawi. Dla psioka jedzenie. A tymczasem mówię, pozdrawiam was. I nie wiem, co tam będę robił. Następnego wam nagrał. Ciężko jest tak coś wy-, wykombinować i nagrać, ale będziemy się starali, mówię. Dobra, słuchajcie, ja, ja to idę do domu. Pozdrawiam was i do następnego.